Cześć wszystkim, jestem Franas Ananas, to jest kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's jeden. Dzisiaj próbujemy przejść noc szóstą. Więc mam nadzieję, że się uda. Bo w poprzednim odcinku z, niestety zabrakło mi energii, jak była piąta. Także myślę, że powinno się udać. Chociaż mi idzie bardzo źle. Tak zauważyłem. Głównie idzie mi źle, bo robię błędy. Dawaj tą pierwszą. Spierdzielaj. Nie, Bonnie, to nie jest noc, w której się spotykamy. Nie ma takiej... Nie ma takiej opcji, że spotykamy się. Tak a propos świąt, widzowie, możecie napisać w komentarzu, gdzie spędzacie święta. Czy w domu, czy wyjeżdżacie gdzieś. Nie wiem. Muszę napisać w komentarzu. Mam nadzieję, że będzie mnie głośniej słychać. O, nikt mi nie chce skopać tyłka. Bardzo fajnie. Martwcie się z tego powodu. A może dajcie już drugą, co? No dajcie drugą, please. Chociaż i tak myślę, że... Dobra, mamy drugą.
Że idzie mi dosyć opornie. Zauważyłem. Chociaż to jest moje drugie podejście jakoś do tej nocy, bo w poprzednim filmie zginąłem. Ale i tak idzie mi źle. Fajnie, że nic mi nie przychodzi. To jest szósta noc? Czy mi się wydaje? Okej. Przestań świecić światłem. Cały czas słyszę, jak ktoś tupa, tylko czy to jest rzeczywiście Bonnie? O, mamy trzecią. Cały czas sprawdzam te kamery i nikogo nie ma? To jest niemożliwe. Znaczy drzwi, przepraszam. Nie kamery, tylko drzwi. Dobra. Nikt do mnie nie przyszedł? Znaczy nie bym, żebym, nie żebym narzekał. Ale się cieszę z tego powodu. Nie ma szans, że... Pro, ale proszę, to jest do przejścia. Mamy czwartą już. Nie.
Sobie Bonnie poszedł, więc... Okej. Co to za nielegalne zgromadzenie? Co to za zgromadzenie? Ło! Dobra, Chica sobie poszła. Bonnie też sobie poszedł. Eee! Teraz będziecie mnie atakować? Gdzie już praktycznie mogę... Już mam... Już przetrwałem tą noc. O! Mamy piątą już. dwanaście procent. To jest do ugrania, myślę. Chica sobie poszła. Co jest? Proszę. Idź sobie. Bonnie, idź sobie. Proszę. No. Nie. Proszę, szósta. Nie. Zabij. No nie. Dobra, widzowie, mamy już piątą. Nie. Freddy się ruszył. Gdzie on jest? Tu. Liczyć na to, że teraz przetrwam, to... Spadaj stąd, Bonnie. Ja walczę o życie tu.
Nie no, proszę. Proszę. Więcej nic nie zrobię. Więcej nic nie zrobię. Proszę. Szósta! Szósta! Ja chcę szóstą! Jak dostanę jumpscare'a, przysięgam, zabiję się. Jest! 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 Szósta noc przyszedła! Let's go! Gracias! Jest! Jest! Let's go! Przeszedłem szóstą noc. Boże święty, dziękuję. Jest! <laughs> Teraz tylko siódma noc. Mamy drugą gwiazdkę. Jezus Maria, mamy... Mamy kal...